Witam Państwa przed kościołem świętego Marcina w Bukowcu w gminie Nowy Tomyśl, ufundowanym przez starostę śremskiego Karola Opalińskiego. Został on zbudowany w latach 1737-1742. Ma konstrukcję drewnianą, zrębową, jak zresztą większość kościołów z tego okresu, z zewnątrz oszalowaną. Od strony zachodniej posiada wieżę zakończoną kopulastym hełmem barokowym z latarnią, pod którą znajduje się boczne wejście do kościoła. Wielospadowy dach kościoła pokryty jest dachówką karpiówką w kolorze ceglastym. Na terenie przykościelnym rosną okazałe pomnikowe drzewa, m.in. dwie lipy szerokolistne, lipa srebrzysta i wiąz szypułkowy. W 1981 roku postawiono przy kościele dzwonnicę metalową z trzema dzwonami: Najświętszego Serca Pana Jezusa, Świętego Marcina i Matki Bożej.
Przy dzwonnicy krzyż misyjny Ojców Oblatów z 1928 roku. Zbliżamy się teraz do kamiennej groty Matki Boskiej, obok której stoją rzeźby świętego Jana Nepomucena i świętego Józefa Kalasantego z końca XIX wieku. A oto wejście od strony zakrystii, którym wszedłem do wnętrza kościoła. Przed nami ołtarz główny z kolumnami po boku i rzeźbami aniołów. Ma pośrodku dwa witraże. U góry okrągły Trójcy Świętej, zaś na dole grupę ukrzyżowania. Po lewej stronie prezbiterium witraż patrona kościoła świętego Marcina oraz świętej Rodziny. Po prawej stronie witraż świętego Stanisława Kostki oraz Chrystusa w otoczeniu dzieci. Kaplica Serca Jezusa. W części podstropowej ścian okrągłe okna z witrażami. Po środku ustawiony jest ołtarz z figurą Serca Jezusa. Na ścianie lewej, północnej, ołtarz z obrazem świętego Walentego i wizerunkiem świętego Kazimierza w zwieńczeniu. W dolnej części nawy oraz prezbiterium ściany ozdobione są dekoracją z motywami roślinnymi i geometrycznymi. W całym kościele mamy dwie empory, z których południowa tuż nad wejściem do nawy głównej jest miejscem na organy i chór.
Strop kasetonowy nad główną nawą malowany jest w geometryczne wzory, a w trzech dużych płycinach umieszczono grecki krzyż, oko Opatrzności Bożej i monogram Maryi. Tutaj widzimy pionowy ornament ze szlifami generalskimi generała Kazimierza Sosnkowskiego, międzywojennego patrona parafii, którego rezydencja znajdowała się w pobliskim Porażynie. Od strony wschodniej nad arkadą boczną malunek baranka, symbolu Chrystusa i jego męczeństwa.